Siemaneczko, witam Was w kolejnym filmie. Właśnie ten film oglądacie w dzień Wigilii, także z tej okazji chcę Wam życzyć wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, dużo pieniędzy. Jak będziecie mieć dużo pieniędzy, to już reszta se kupicie. Także pół biedy. No ale co, chcę podziękować za te ostatnie subskrypcje. Aktualnie mamy 99 700. Możliwe, że do końca roku te 100 tysięcy przebijemy. Także dzięki wszystkim. No i życzę Wam wesołych świąt. A teraz pokażę Wam, co z tą przyczepą aktualnie. No ja dopiero przyjechał. Wczoraj nic nie robiłem, była niedziela, dzisiaj jest poniedziałek. Nagrywam film do Was na jutro. Będziemy tutaj palić, ciąć, palić. Wszystko na miara już, żeby móc po świętach zacząć spawać. Zacząć spawać. Ktoś pytał, czemu ta kula tak tylko. Ona jest tylko przymierzona, ona będzie normalnie do rury wsadzona, obspawano. Tutaj to będzie pod tym. Może dzisiaj jeszcze zdążymy zrobić te mocowania pod kulę. Zobaczymy, jak to wyjdzie z czasem wszystko. Ale na razie chcę tutaj właśnie pociąć se, żeby mieć przygotowane wszystko na po świętach, żeby zacząć tak aktywnie działać na pełnej, że tak powiem. Dobra, ja tutaj se tna pola, pokażę Wam, co się zmieni pod koniec dnia. Może coś się zmieni, może się nie zmieni. Szczerze, to tu za dużo się nie zrobiło. Nakurzyło się jedynie, ogarnąłem dzisiaj to coś do kuli, nie wiem, jak to się nazywa, ale mam to gotowe. Tu jeden jeszcze, no prawie gotowe. Zostało mi to wspawać. Wypolić tu taki dzyndzelek na bolczyk. Uciąłem ceownik na tył. Ceówka na tył gotowo. Tutaj muszę wydłużyć 7 cm, także to trzeba będzie jutro, nie jutro, jutro jest Wigilia, kiedyś tam wyliczyć. Tu też ceowniki na te boczne wzmocnienia, co one będą tutaj pod blachą, są gotowe. Tak bych to chciał zrobić. Oj! Z tym. W sensie, że tak, dać dwie cełówki w poprzek, dwie do środka, no i tu tak oblacha 25 na 40, 20 mm grubo. No i myślę, że to wytrzymie. Do tego jakieś zastrzały porobimy z przodu, z tyłu. Tutaj musiałem troszkę wcisnąć te dwa ceowniki, użyłem do tego BKS-a i takiego klocka. Poprawiło się, to nie jest jeszcze idealnie, ale już jest w miarę ok, także to już ujdzie. No i następnego dnia roboczego będę chciał zrzucić ta rama z przyczepy, postawić sobie ją na ziemię. No bo tutaj na takiej wysokości to trochę wszystko ciężko. Postawimy sobie ją na ziemię, no i już zaczynamy spawać. Już będziemy spawać, także to będzie się działo w piątek i sobota.
Myślę, że w sobota już nawet może pójdzie dźwignąć. Że już tutaj będzie rura wspawano i to. Że sprawdzimy, jak to się podnosi wszystko na tych kulach. No bo siłownik już miał być w czwartek, ale nie było w czwartek. Siłownik pomógł mi tutaj znaleźć w dobrych pieniądzach. Mateusz Szewczyk, pozdrowienia do niego. Siłownik Hefa na 23 tony chyba, czy na 22 tony za 2750 z wysyłką wyszło. Także spoko cena. Plazma, poli fajnie. Jestem zadowolony z tego. No, co jeszcze? No nic, no za dużo się nie działo dzisiaj, też kurde dużo szlifowania, dużo cięcia, taki kurde dupczyni, że robota nie idzie do przodu, a czas ubywa. Także ja was nie zanudzą. Taki krótki filmik informacyjny. Działamy dalej po świętach, także wszystkiego dobrego na te święta i do zobaczenia. Na razie, cześć.